Cześć i czołem. Witajcie w kolejnych perełkach. Miał być, wiem, że sam mówiłem o tym, że miał być odcinek z, z młota, ale niestety jest godzina, która jest jedenasta czterdzieści dwa. Powiedzmy, że mam godzinę, no może godzinę dwadzieścia, do pierwszej może, na perełki, więc to nie za dużo czasu. Stwierdziłem, że tutaj się z tym nie wyrobię. Eee, więc co? Więc myślę, kurczę, no coś trzeba zrobić. Weźmy się za tą opalarkę. Zresztą i tak inna sprawa, że byłem na tą opalarkę, że jestem dalej napalony jak uch, niesamowicie, bo strasznie mi się podoba ta opalarka. Jeszcze ją tak wyoglądałem i no nie wygląda, żeby to był zniszczony sprzęt. Wiem, że nie działa. O, to wiem. Ona, a nie, wydawało mi się, że była chyba rozbierana. A nie, to po prostu od opierania. Eee, także no strasznie jestem ciekaw, czy ona będzie działać, czy naprawa będzie trudna, czy nie trudna. No obstawiam dwie rzeczy. Gorszą i lepszą. Lepszą, że się po prostu drut oporowy na grzałce prze-, przerwał od wstrząsów, czy może przepalił i, i przez to też nie działa. Albo drugą, gorszą wersję, że po prostu padło, padła ta elektronika. Nie wiem, czy tam jest jakiś procesor, czy co tam siedzi. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Może zacznijmy od... wiadomo od czego. Harat do prądu i zobaczymy, co się stanie. To sobie wyłączymy, to sobie podepniemy, to sobie załączymy. I co tu się stało? Nic się nie stało. O! Aha, bo wy widzicie, że to miga, a to świeci na stałe. Po prostu taka jest... O, o, o! Taka jest po prostu częstotliwość ustawiona. Teraz... Dobra, a to by był drugi bieg? I też regulowana temperatura. Kurde, jaka bajerka. A to? Zimne? Jak to się wyłącza? Przez przez częstotliwość migania diod, tak widzicie, że... Chociaż może na komórce, może, Boże, może na komputerze będzie ładnie widać po montażu. Zobaczymy. A teraz... Aha. To by było włączone.
To by było schładzanie? No może być schładzanie. Dobra, no to co? Co my tu jesteśmy? A, nie wiem, nieważne. W sumie to tak naprawdę ta próba ta próba nam nic nie powiedziała, bo, <laughs> bo jak nie działało, tak dalej nie działa. I dalej nie wiadomo, czy to elektronika, czy, czy drut oporowy. Dobra, nie przedłużamy. Tu widzę krzyżaczek, krzyżaczek, tutaj się chyba to ściąga. Także montuję was na stojaczek i lecimy z koksem. Dobra, no mi się nie chce nawet do góry iść po ten. Ciekawy jestem, czy to będzie, wiecie, czy to będzie bardzo skomplikowana naprawa, czy, czy w ogóle to się da naprawić, bo też tak może być, że, że to się... Ach. Dobra, wezmę inny, bo ten to jakiś taki... Mm, może być naprawa taka, wiecie, z, z natury tych niewykonalnych. Bo to jest, wiecie, wszystko fajnie, wszystko śmieszne, tylko jeśli chcę wrzucić film na przykład o dziewiętnastej, bo ostatnio wrzucałem, wrzucałem o dziewiętnastej, wczoraj wrzuciłem o dziewiętnastej przez ten mundial. E, jak to się rozbiera dalej. No to wiecie, no to tak naprawdę ja muszę to jeszcze zmontować, muszę to jeszcze wysłać, muszę to jeszcze zrenderować i to tak naprawdę no schodzi czasu, można się śmiać, że co to jest nagrać jakiś głupi filmik, ale no jest czas, schodzi, schodzi. Troszkę czasu na to. O, dobra, to jest tylko osłonka. Co tu mamy? A to jest co? Bez sensu. No to chyba tu, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi z tym pierścieniem. No dobra, mniejsza o to. Jest tu jeszcze, o, to są jeszcze dwie śrubki. O. Czekajcie, muszę, muszę, muszę to jakoś tutaj tego. Panie kabelku, proszę tu grzecznie. Kurde, podobają mi się takie detale, że tu coś tam, tam coś tam. Takie pierdoły, ale dużo znaczące. Ej, co my tu mamy? Oj, tu może być problem, bo tu elektronika, wichura. Hmm? Hmm. Ale turbobulgulator. <laughs> Nie, żartuję. Dobra. Jakbyśmy to wszystko sprawdzili. Jednak tak jak się, tak jak mi się wydawało i tak jak się bałem, niestety naprawa może być cholernie ciężka.
Tu jest część elektryczna. Właściwie to elektroniczna, powinienem powiedzieć. I tutaj jest wyprowadzenie, tak? No i ta część. Dobra, mierniczku mój. Mierniczku mój mały. Jakbyśmy to mogli porozkminiać? Aha, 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 aha. dwieście dwadzieścia będzie między tymi. A może tak być. O, wiem, wiem, palec uszkodzony. Ziazia się stało, tak. Wiem, że się stało ziazia. To by była tylko dioda. Czyli to by była, jakby jak to wyglądało od spodu? W G N L E D. Czyli tak by było napięcie. Czyli jak ja to zamykam odwrotnie, czyli między tym a tym też coś powinno się dziać. Ale się nic nie dzieje. I tu też się nic nie dzieje. Kusi mnie to sprawdzić. Czy jestem w stanie to jakoś, zachowując minimum B H P, sprawdzić? Chyba jestem. Chyba. Tak, wiecie, tak, tak robić nie wolno. Ja pokazuję, jak nie robić. Zmienimy sobie tutaj ee, D C A C jest. D C A C jest. Teraz zobaczmy, czy tu coś będzie. dziewiętnaście woltów by tu było. Hmm, kurde, jak to było? Tak i tak? To jest dwieście trzydzieści. To jest dziewiętnaście. I tu też jest dwieście trzydzieści. W ogóle wy coś widzicie w ogóle? Dobra, w sumie to już jedna dobra rzecz, że część elektroniczna jest dobra. Teraz zobaczmy, to było tutaj. Nie ma nic i to było tutaj. Nie ma nic, dobrze. Dobrze, jak niedobrze.
Hmm, hmm, hmm. Zobaczymy, co tam się stało. Ale kurczę, powiem wam, no tak zerknąłem w poniedziałek. W poniedziałek rozpakowałem tą paczkę na tą firmę WAGNER. No <laughs> ładnie to wygląda. Naprawdę ładnie. I faktycznie to dają trzy plus jeden lat gwarancji. Wszystko jest takie, no powiedziałbym, bardzo, bardzo miłe z ich strony. Nawet bardzo, bardzo miłe. O! Uuu. Mamy to! Tutaj chyba izolator. Dobrze. Może go też wrzućmy, żeby się bardzo nie rozwinął. O. No i teraz co? Szukajmy, gdzie jest coś przepalone. Tam coś? Pod spodem widzicie? O! O, ale dałem czadu. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ale pokazałem. Kurde. Dobra, już wszystko mam rozkminione. Od czego by to zacząć? Może od tego. Od tyłu, że tak powiem. Mm. To jest spirala grzewcza. Wiadomo, ona się kończy tutaj. To jest wyprowadzony drunt. On wychodzi tędy, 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 tędy. I na ten styk tutaj, czyli to jest jedna część. Druga część idzie tutaj. Tutaj przechodzi przez koszulkę termokurczliwą. I ona się kończy z tej strony. Tutaj i tutaj, między tymi stykami, jest obwód otwarty. Wiadomo, sprawdziłem to na rezystancję. Ale jeśli weźmiemy tutaj, czyli końcówkę jakby tej spirali i dodatkowo złapiemy się w tym punkcie, czyli przed tym, może być jakiś bezpiecznik czy coś, przed tym tutaj, to rezystancja jest jak najbardziej ok. Czyli grzałka sama w sobie, zresztą nawet nie widać, że jest ok. Eee, tutaj, to co niestety złamałem, niechcący albo i chcący, nie no niechcący, przecież nie chciałem tego zepsuć. To jest do odczepu do wentylatora. dwieście pięćdziesiąt ohmów było oporności, coś takiego. Oporność jest jak na razie ok, tylko no niestety no kurde złapałem to jak debil i po prostu uszkodziłem. To ceramiczny chyba, czy, czy coś takiego coś. Czy to wygląda jak jakiś sznurek, no ale mniejsza o to. I tutaj jest wyprowadzenie, czyli między tym a tym jest e, wyprowadzenie, ale mam zawias, wentylatora.
Dobra, melduję postęp prac. Musiałem niestety to odwinąć. Jak wiecie, jak się domyślacie, ta część ceramiczna to raczej jakiś rdzeń ceramiczny jest. No pękła, no pękła, ale po prostu nie było szans e, dostania się tutaj. Nie wiem, rozkminiam, że to jest jakiś bezpiecznik. Przynajmniej tak mi się wydaje. No niestety, nie poszło to do końca po mojej myśli, no ale... Ale... Może będzie działać. Hmm? Zobaczmy w ogóle, co to było. Auto B F dwa dwa dziewięć. A U P O. Nie auto, tylko A U P O. To jest jakieś przeciwzakłóceniowe może? O, może w tym sensie, albo jakiś bezpiecznik. Bo jest kierunek przepływu prądu, więc to jest bez sensu na dwieście dwadzieścia kierunek przepływu prądu. No nie wiem. A U P O B F dwa dwa dziewięć. Pewnie wystarczy to wpisać w Google. Ja niestety ten telefon mi się rozładował i sobie nic nie wpiszę w Google. Więc będę musiał to inaczej obejść. No ale dobra. Twórzmy, twórzmy, może się coś uda. Patrzcie, jaki ulepiłem zastępczy element. Nie, po prostu tamten element był za krótki. Ten, nie wiem, bezpiecznik, ta dioda, ten to coś. No i, i brakowało troszkę. Ja to zrobiłem. O, z miedziuchy po prostu. Żywcem wzięte. To się udało nawet fajnie rozgiąć, zaklepać, także będzie prawie, prawie jak fabryka. Dobra, mogłem to jeszcze bardziej skrócić i by to jeszcze ładnie wyglądało. Ale nie skróciłem. Dobra. Czekajcie, jeszcze tu mogę go podgiąć. O, to go podgiąłem. Dobra. No jest takie obejście, no jest jakie jest. Ktoś się będzie śmiał, że może troszkę brutalnie. No bo pewnie troszkę brutalnie. No ale co? Zaraz zobaczymy, czy to będzie spełniać swoją funkcję. Możecie zobaczyć nawet... O, co z moim stojakiem? Możemy zobaczyć razem ze mną. Tutaj. Tutaj. Jest trzydzieści ohmów, także elegancko. Także ta, to by było naprawione. No jak naprawione, tak naprawione, ale naprawione. Nie możemy mówić. I teraz kurczę, cały czas się zastanawiam, co z tym zrobić. Dobra, posiedziałem, pomyślałem, podumałem i teraz tak. Mm, troszkę to przerobiłem.
Jestem teraz a, na dziewięćdziesiąt procent pewny, że między tymi wyprowadzeniami jest termopara. Tutaj, a między tymi wyprowadzeniami jest mm, główne grzanie, czyli ten główny drut oporowy. Silnik był łączony tak, ja właśnie tutaj wyciągłem nawet pinę silnika. Jeden był bezpośrednio z płytki tutaj, na jedną, e, jeden biegun, czy biegun, jedno wyprowadzenie. E, a drugi był, tutaj była e, wpięta jakby, jakby to powiedzieć, no nie było to, ani to nie było do końca równoległe, ani to nie było do końca szeregowe, bo zależy jak patrzymy, jak, zależy jak patrzymy. Jak patrzymy od, od grzałki, czyli tu podłączamy grzałkę, no to tak naprawdę tylko to wyprowadzenie mieliśmy chycone do, e, do wentylatorka. Pff, z drugiej strony jak popatrzymy od to, no to było grzałka tutaj, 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 tutaj i do wentylatora. No to no w zależności jak to patrzymy. Zresztą tam jest, zaraz to będę patrzył właśnie, bo tam jest prawdopodobnie taka funkcja podtrzymania, wychładzania i może się uda tak, że dzięki niej tam będzie cały czas napięcie na wentylatorze. Nie trzeba będzie tak bardzo kombinować. Bo o co chodzi? Jak sobie rozkminiłem tutaj ten drut oporowy na tym... O, wygooglowałem, to się nazywa... E, sznur. Kurde, jaki sznur to się nazywał? Ognioodporny tak samo. Ja pierdzielam zamiast... Wiem, że niektórzy pisali azbestowy. Sznur szklany. Boże, ale miałem zawias. Sznur szklany i ten drut oporowy na szkurze, sznurze szklanym. Na szczęście ja sobie zmierzyłem wcześniej. Oporność tam wychodziło dwieście pięćdziesiąt trzy ohmy. E, po prostu tutaj nam się odkłada. No jest, no, tak najprostszym wyniku. To nam generuje taki duży spadek napięcia, że, te, że nie usmażymy tego wentylatora. Tak jeszcze się, wiecie, kminiłem, czy tutaj po prostu nie zrobić wyprowadzenia rezystorem na żywca do, e, do wentylatora. Może to też by było? Jakiś, wiecie, też wentylator taki troszkę, że rezystor taki troszkę większy, półwatowy i tak to obejść. Nie wiem, też są jakieś pomysły. No ja na razie spróbuję tak, wydubać wentylator, do tego wydubiemy za chwilkę. Zobaczymy na jakie napięcie, a później się przyjrzymy tym, tej naszej części elektrycznej, co tam za napięcia są. Tak będzie to łatwiej zrobić. I tak pewnie dzisiaj nie skończę, no ale... Ale, ale... Kurde, rezystor to może być z jakiegoś piecyka, może dobrać kawałek grzałki i tutaj nawinąć. Może też by było. Hmm. No nie wiem, jest to do przemyślenia. Na razie to wygląda tak.
Czyli zestaw sam grzewczy z pomiarem temperatury. Zestaw do silniczka jest tutaj. Trzeba to będzie jakoś pożenić. No, na pewno się uda, ale, ale ciekawi mnie. Wiecie, wiecie o co chodzi. Jak człowiek się zapatrzy tylko na jeden problem, to idzie w kierunku rozwiązania jednego problemu. A czasami rozwiązania są tak proste, że ktoś tylko coś poda, jakieś takie hasełko i rozwiązanie fake znalezione. Ale dobra, nie będę tyle gadał. Bierzmy się do dalszej pracy. Dobra, miałem lekkie problemy z kamerą, ale widzę, że już chyba ich humory minęły. Eee, co chciałem wam pokazać. Może nie będzie tak tragicznie, nie trzeba będzie bardzo kombinować z tym drutem oporowym. A dlaczego? A dlatego, że tutaj jest taka o, sprytna funkcja wychładzania, mm, jakby to nazwać, po prostu żeby się ostudziła opalarka, żeby, nie wiem, podtrzymać jej, wydłużyć jej żywotność. Teraz zauważyłem, że dzięki temu, że tu jest ta funkcja, to nawet po wyłączeniu grzałki tutaj mamy, trzeba wam tak pokazać, cały czas dwadzieścia dziewięć voltów. Silniczek, który wydubałem, jest na siedemnaście voltów, voltów, voltów. Eee, także teoretycznie zostało nam do obniżenia dwanaście jednostek. Może to będzie łatwiejsze niż nam się wydaje, czy nie? Bo to generalnie jak teraz to włączałem na krótko, wiadomo, że nie mogę tak bardzo tego włączyć, bo się po prostu to wszystko schajcy. No to czuć, że jednak ta grzałka, e, no że po prostu działa, że coś tam działa, czuć tą temperaturkę, także dość fajnie. Nie chce mi się za bardzo podpinać czujki temperaturowej, żeby, żeby, żeby to sprawdzić, ale, ale naprawdę to działa. A od którego ile było minimalnie? Minimalnie było sto stopni, czy ile? sześćdziesiąt stopni. No, no to by się zgadzało, już widać nawet tutaj ten. Dobra, ja muszę to wyłączyć, ale właśnie chciałem wam pokazać, nawet jak teraz wyłączę, to tutaj jest to napięcie, czyli teoretycznie e, możemy się podpiąć bezpośrednio pod to, jakby z pominięciem tego drutu oporowego, mm, tylko musimy wygenerować sobie inny spadek napięcia. Zastanawiam się, czy po prostu rezystor by nam nie zrobił takiego ładnego spadku napięcia z tych dwudziestu dziewięciu na siedemnaście. Może wystarczyło, wiecie, przykleić tu ładnie rezystor i, i tam w tą stronę pójść. A nie, muszę się prze-, prze-, przespać z tym, zastanowić. Dzisiaj tak już nic mądrego nie zrobię. Zresztą też nawet nie mam żadnego rezystora. Inna sprawa, że wy coś może mądrego mi podpowiecie? Może nie.
Także no też zobaczymy, co się stanie jutro, w jutrzejszym dniu. Albo w, no w piątek to może nie. Jutro. Dobra, e, lecę to montować. Widzimy się o dziewiętnastej, a jutro, a jutro jakiś, a zobaczymy, co będzie jutro, zresztą nie będę mówił. Dziękuję wam za dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.